Bajka o biedronce Kropeczce. Na zielonej łące rosły kolorowe kwiaty. Pachniały tak słodko, że nawet motyle tańczyły nad nimi z radością. Wśród tych kwiatów mieszkała mała biedronka. Miała na imię Kropeczka, bo na swoich skrzydełkach nosiła 7 lśniących kropek. Kropeczka była ciekawa świata. Każdego dnia wyruszała na małą wyprawę. Lubiła wspinać się na źdźbła trawy, zaglądać do kielichów kwiatów i słuchać, jak pszczoły nucą swoje piosenki. Pewnego ranka Kropeczka spotkała mrówkę, która niosła ziarenko 3 razy większe od siebie. Ach, jak ty jesteś silna, powiedziała biedronka. Skąd masz tyle energii? Pracuję razem z moimi przyjaciółkami, odparła mrówka. Razem możemy więcej niż samodzielnie. Kropeczka pomyślała o tym długo. Potem poleciała do stawu, gdzie mieszkała żabka. Żabka skakała wesoło z liścia na liść. A ty, żabko, dlaczego ciągle się uśmiechasz? Spytała biedronka. Bo cieszę się każdym dniem, zaśmiała się żabka. Każda kropla deszczu i każdy promyk słońca to powód do radości. Kropeczka poczuła, że jej skrzydełka robią się jeszcze lżejsze. Chciała podzielić się tym uczuciem. Wróciła więc na łąkę i opowiedziała innym biedronkom, czego się nauczyła. Mrówka przypomniała mi, że razem można zrobić bardzo dużo, mówiła. A żabka pokazała mi, że warto cieszyć się tym, co mamy każdego dnia. Biedronki słuchały uważnie. Potem wszystkie razem poleciały nad łąkę. Tworzyły czerwono-czarne kółeczka na tle błękitnego nieba. Śmiały się, że wyglądają jak kropeczki na wielkim kwiatku świata. A Kropeczka? Kropeczka była szczęśliwa. Wiedziała, że każdy dzień może być piękną przygodą, jeśli ma się przyjaciół i potrafi się cieszyć drobiazgami. I od tego czasu, gdy ktoś spotykał biedronkę Kropeczkę na łące, zawsze widział jej mały uśmiech i błysk w oczach. Bo Kropeczka już wiedziała, że najpiękniejsze kropki to nie tylko te na skrzydełkach, ale też te w sercu, które zostają po dobrych spotkaniach.